Zbliżamy się ku końcowi naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Grodziskiej o podsumowanie dyskusji, Dariusz Marczewski. A jeszcze będzie ostatnie słowo dla Państwa tutaj, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. trzydzieści sekund, myślę, na przekonanie do pójścia dziewiątego października na wybory.
To może na końcu, tak? Czy teraz? Proszę Państwa, ani ta debata, ani kolejne pytania, które i rozmowy, które będą miały miejsce po tej debacie, nie rozwiążą wszystkich naszych wątpliwości, dylematów, myślę również sporów, ale naszym celem przede wszystkim była jedna rzecz, żeby, myślę, w takiej przyjaznej, otwartej atmosferze przedstawić Państwa kandydatów z naszego powiatu do Sejmu. Bardzo ubolewamy, że mimo wcześniejszych zapewnień tylko mieliśmy okazję spotkać się z Państwem. Tym bardziej i tym serdecznie dziękuję Pani, Pani Doroto i Panu, Panie Kilionie. Myślę, że przede wszystkim pokazaliście Państwo coś takiego, co urzeka wszystkich. Mimo różnych opcji politycznych, myślę, że jesteście bardzo sympatycznymi osobami. Ze swojej strony chciałbym Państwu życzyć wszystkiego najlepszego i myślę, że w imieniu wszystkich warto powiedzieć, że byłoby fajnie, gdyby wreszcie powiat grodziski miał swojego reprezentanta czy reprezentantów w Sejmie Polskim. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, dosłownie, myślę, po zdaniu podsumowania naszych tutaj głównych bohaterów. Bardzo proszę.
Chciałabym podsumować to dzisiejsze tutaj moje wystąpienie, y, mianowicie takim stwierdzeniem. Przekleństwem władzy jest to, że władzę mają ci, którzy o nią walczą. I myślę, że mogę tutaj podziękować mojemu
Konkurentowi.
konkurentowi politycznemu, bo tak mogę powiedzieć, że bardzo jestem zadowolona, że akurat takiego tutaj konkurenta ma. No szkoda, że innych tutaj nie ma. Państwu dziękuję. No i jeżeli stwierdziliście, że nadawałabym się na waszą reprezentantkę, to proszę poszukać listy numer jeden, pozycja numer jedenaście, Dorota Justyna Jaśkowiak. Jestem do waszej dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. I pan Kilian Muniama.
<clears throat> Również chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenia i również za umożliwienia w tej debacie, która uważam, że bardzo ważna i parę rzeczy po prostu potrafiliśmy razem o, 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 przedstawiać i, i poznać również nasze poglądy jako kandydaci na, do, do Sejmu. Ja bym chciał po prostu kilkoma tylko zdaniami po prostu podsumować całość, prawda? Przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy wszyscy poszli do, do wyborów dziewiątego i postarali się wybrać osobę, która będzie mogła nas reprezentować jako powiat.
Po drugie, chcielibyśmy po prostu mieć w miarę stabilny rząd. Mamy do czynienia z kryzysem ekonomicznym na świecie na dzień dzisiejszy i dobrze by było, żeby po prostu taki rząd na, na kolejne cztery lata powstał. Rząd, który będzie potrafił po prostu przyciągnąć coraz więcej środków finansowych z Unii Europejskiej, jak również będzie potrafił po prostu to kontynuować budowania właśnie wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. Musimy być dumni z tego, że po prostu Polska naprawdę stoi na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o e, gospodarcze i to dzięki oczywiście pracy wszystkich z nas tutaj, którzy są na miejscu. Więc e, zróbmy wszystko, żeby e, tutaj ten rząd był rząd, który przyniesie oczywiście owoce, które są niezwykle ważne. Oczywiście e, musimy również zadbać o to, żeby Polska była dla wszystkich, przyjazny, przyjazny dla wszystkich. E, I w kolejnych oczywiście czterech latach, kiedy będzie rządził jakikolwiek, jaka, jakakolwiek opcja, prawda? I zróbmy wszystko, żeby oczywiście była praca dla młodych, bo no, to jest właśnie przyszłość narodu, prawda? Także bardzo dziękuję za zaproszenie i dziękuję wam wszystkim.
Dziękujemy bardzo. Gościliśmy dzisiaj panią Dorotę Jaśkowiak i Kiliana Mianów. Nieobecni nie mają racji. Dziękujemy współorganizatorom dzisiejszej debaty, przedstawicielom mediów lokalnych Marcin Brydło, EchaOkolic, Katarzyna Warszta, Grodziska Powiatowa, Malwina Korzeniowska, Dzień Nowotomysko-Grodziski, wcześniej Krzysztof Sadowski, Radio Merkury. Dziękujemy bardzo. Gościło Państwa Towarzystwo Miłośników Ziemi Grodziskiej. Dziękuję bardzo.